Idą se łowieczki z barani góreczki, krociają se pomalućku.
W początku w ogóle to byli górale, nie? Ale przed góralami jeszcze były owce. I z tymi łowcami to tak człowiek pomalutku siął przez tą historię, jako to powiadają naukowcy, i się rozwijał. I jak te łowce są, to w górach się dobrze dzieje. A jak łowiec nie ma, to i ludzie jacysi potraceni.
W Beskidach trwa proces przywracania hal owcom, a z nimi bogactwa kulturowego tego regionu. Tradycyjny wypas owiec nierozerwalnie związany jest ze zmieniającymi się porami roku. Gospodarka szałasznicza zawsze była blisko przyrody i zgodna z jej poszanowaniem.
To we wiosnę się miesza owce i zganiają gazdowie gospodarze i to jest taki redek, się poś-, poświęca się owce, pokropi się ich tam, no i, no i reszta się rusza w drogę.
Przychodzimy co roku z Ratłowa, przechodzimy całą Morawę i, i w Beskidy, w Soblówkę.
We wiosnę się idzie smutno troszkę, a wiesień jak się już z powrotem, no to tam troszkę się i wypije, i zaśpiewa się i już jest weselce. A wiosna to tako bardziej smutno, bo to już to tak się idzie na, na pięć miesięcy.
Wiosenny redyk ma miejsce po dwudziestego trzeciego kwietnia. Mieszanie owiec, poświęcenie ich, pierwszy udój. Wszystko tu odbywa się zgodnie z tradycją i ma przynieść pomyślność. Pierwsze wiosenne miejsce wypasu to spodki, a od Bożego Ciała do Matki Boskiej Zielnej to już hale. Po sianokosach i żniwach aż do Świętego Michała ponownie wypasane są owce na spodkach.
Góral jak poszedł z owcami, no to był tamte od maja do września i nie miał kontaktu z żoną, z nikim. Dopiero później po rozchodzie, jak już owce porozdawali właścicielom, potegowali, no to mógł pójść do żony.
Pół do czwartej trzeba stawać rano, wydoić, no i później pojeść, no i, i reszta i spać zaś. Przyjdzie się na południe, no to zaś doić, w południe my dojeli do sierpnia, no to zaś podoi się, zaś się chwilę odpocznie, poje, no i idzie się znowu paść. Nie? No i tak na okrągło taka robota jest. Nie?
Kto nie ma chęci, to tam nic nie zrobi. To jest nudna robota, bo tam trzeba siedzieć od rana do wieczora. I nie każdy to potrafi. Kiedy nie jest cierpliwy, kiedy to, no to pójdzie zaraz z owcami, bo powie, że to jest nudne, że śmierdzi i w ogóle i... Żeby robić z owcami, no to owce trzeba kochać i trzeba z tym robić.
Dla młodych już to teraz jest straszny, trudny zawód. Kiedyś, jak opowiadają baciowie, to już chłopiec zanim poszedł do wojska, to się na sałaś, na juchaskę, ku łowcom. I jak już przy tej łowca był chociaż rok albo dwa roki przed wojskiem, to on się już niczego na świecie nie bał.
Teraz z gór nie ma takich juhasów albo bardziej takich, co potrzebuje pracy, roboty, no albo, albo musi. No. Tak to woli iść, wyjechać za granicę, do Irlandii, zarobić coś i więcej.
Hej, bacu, paś baranki, hej, bacu, paś łowiecki, hej, niech się grunie cieszą, niech dzwonią dzwonecki, niech dzwonią dzwonecki, niech dzwonią.
Tu u nas kiedyś to się powiadało, że były złote ciasy sałaśnictwa. Że te łowieczki tu były wszędzie.
Tu na Żywiecczyźnie na każdej holi w osiemdziesiątym roku były owce, a, a w tym roku może dwie, trzy hole są, no.
No hale mamy takie jak na Ochodzi to jest jedna, pod Grapami jest druga, hala Racza, Baranio i Magórka.
Jo jak był mały, toż co bych mógł spamiętać pierwszą rzecz, to na sałaszu. Na sałaszu, pod, ko pod kolybą, przy odważowaniu zięcicy, na tule to było matka, nie, czyli babcia, jak to opowiadają, yy, chochlą przelewali, śmakowali, cmokali, syra kroili, buncum częstowali, yy, piesek gonił, lizał. To, to taki to były te pierwsze wspomnienia i jak kiery tego nie zakosztuje, toż ten chlebiciek przy tych łowcach jest strasznie ciężki. A kieremu się już to uznało, już to Kajsi tam głęboko doświadczył, to już go to ciągnie i z tymi łowcami cały czas chce być.
Masz. Nie ma już.
W moim przypadku każda owca ma swoje imię, jest Bera, jest Murysa, Jest bunia. Każda owca jest poznawana po numerze kolczyka. Każdy gazda może mieć swój jakiś znak, umaszczenie owcy albo coś takiego.
Jest taka murcula, to ona jak zawoła się ją, no to zaraz idzie. Choćby się pasło jak łowce, ale jak się ją zawoła zaraz, no to idzie i, i te łowce idą za nią. Ona mnie słucha, a, a łowce ją zaś słuchają.
I taka łowca to jest okropny skarb, bo z taką łowcą to się ani inne nie pogubią, z taką łowcą to można iść kilometrami po gruniach i ziodno w zadku nie zostanie, bo una to już pilnuje, una już wie, ci są wsiecki te łowce, una pierwszą głowę do góry podniesie, czy jakie niebezpieczeństwo, czy jaki wilk kany się nie pojawi.
No muszą słuchać, no bo, no bo jakby nie słuchały, no to by się nie napasły, bo, bo łowca musi się paść, co by napasła się, a jakby chodziła od lasa do lasa, no to nachodzi się, a nie napasie się.
To musi być talent do tego, no. Zamiłowanie i tata też, też się trudnił pasterstwem i owcami. A dziadka to nie znał, to nie wiem.
Gdy już owce wyjdą na halę, to ze złej drogi strzeże ich baca. Pan Bóg dobrze wie, gdzie ich prowadzi i ze złej drogi owce zawraca.
Łowczarek podhalański, biały, to już on powinien cały czas być w kosiorze. On wie, że to stado należy do niego i to jest pies obronny. Ale tak do wypasu to on za bardzo nie chce mu się gonić. On tak pilnować tego stada. Do wypasu zaś taki piesek drobny, malutki, niepozorny, to on zaś rod gonić dookoła, zaganiać, pilnować, co by kiero nie odstoła, co by za daleko łowce nie poszły, to już on zaś temu jest strasznie rod.
Połączenie stad należących do różnych gospodarzy gwarantuje odpowiednią ilość mleka do wyrobu serów.
Najlepsze mleko jest w maju, jest to czerwiec, bo jest młoda roślinność.
Mleko zaraz po zdojeniu jest przynoszone do bacówki, przecedzane i podgrzewane nad ogniem w miedzianym kotle. Potem wlewa się je do kuczery, dodaje zaczyn podpuszczkowy, czyli klag, i dalej postępuje zależnie od rodzaju sera. Z owczego mleka wyrabia się smakowite sery typu wołoskiego: bunc, bryndzę i oscypki.
Mamy serek gotowy.
Ser przeznaczony na oscypki przekłada się do pięknie zdobionych drewnianych foremek. Wędzenie trwa od dwóch do czterech dni, a po kolejnym dniu leżakowania sery można sprzedawać.
No syr to jest złoto, bo głównie górale kiedyś to z tego żyli.
Na drugim miejscu wełna. No bo też wełna to było, o, to była gunia, to były nogawice, to był cały, to był kapelusz, to wszystko, co można było z wełny zrobić. No ale to też był, jak się to mówi, ten pieniążek, bo nie tyle się handlowało syrkami, co tą wełną. Po tą wełnę przyjeżdżali sukiennicy z Berna, jako się tu śpiewowało u nas. Przyjeżdżali z Wiednia. Na tym, na tej wełnie rozrosło się Bielsko. I tak jak przyszło czas na strzyżenie tych łowiec, toż każdy też gazda wiedział, że jak tej wełny łostrzyzie z łogu na łowcy, to już tego strzygacza zapłaci.
Łossod, czyli święto powrotu owiec z hal, odbywa się po dniu świętego Michała, czyli po dwudziestym dziewiątego września. Rozpoczyna go msza święta dziękczynna za pomyślne bacowanie.
Kiedy się człowiek rodzi, to tak jakby dostał stado łowiec. I Bóg go prowadzi przeróżnymi ścieżkami. Jednego zaprowadzi na zielone pastwiska, innemu wskaże drogę kamienistą, jeszcze inny musi się włóczyć po lasach, ale na każdego Pan Bóg bocy, co by swojego stada, tych swoich talentów nie ostrwonił.
To czas rozliczania się z wszystkimi gospodarzami i ponownego liczenia owiec.
Czworo, pięcioro, sześcioro, siedmioro, ośmioro, dziewięcioro, dziesięcioro, jedno.
A moja mnie może nie przyjąć na zimę do chałupy z taką wolnością.
No, a, a w tej grubej skrzyni ile to jest za ten ser łoscypki? No, ileś ta nazbierał? No, partu będzie narzekał.
Tam jest.
To może ino zajarki.
Drewniany wóz zabiera także wszystkie sprzęty z bacówki. Nie będą tu potrzebne aż do następnej wiosny.
Ej, teraz piece, ej, środowiska pieją. Ej, a to taki cuda, ej, po holach się dzieją.
I tuż tak tu u nas kiejsi to się powiadało, że były złote ciasy sałaśnictwa. Że te łowieczki tu były wszędzie, że ludziom się dobrze miewało, że chałupy budowali mocne, drzewiane, piękne, że syreczek papali, jedli, jako to powiadają, i że ten syr to był ten nasz chlebiciek.
Pytają się czasami wypas tradycyjny, wypas kulturowy. Tuż też jakby tak człowiek sobie o tym pomyślał, to już najprędzej by powiedział, no chyba jednak bardziej kulturowy, bo przy tym wypasie to się nasza góralska kultura tworzyła.
Hej, wy łowiecki białe, nie syćkieście moje. Hej, przyjdzie święty Michał, każdy weźmie swoje.
Te owce wielu właścicieli, które są ich dobytkiem, racz pobłogosławić i poświęcić bace juhasów i psy, które stróżowały.
To by było bardzo dobrze, jakby tych owiec było większe, więcej, bo na razie to jest... Są już parę lat, ale to są początki. Tradycja zaczynała zaginać, zaginać, a teraz jakoś powoli, powoli, stopniowo przywracają górale. Starają się, żeby to jak najlepiej wszystko było, żeby te hale nie zarastały lasami, tylko wy, starają się wykrzesać, tak jak kiedyś było, wykrzesywali i dzisiaj też zaczynam wykrzesywać hale i robią i, i pasą na tym owce.
Dawno tak gadali, że w to, w tą owce to ma co chce.
Idzie owcarz gruniem pod zielonym piórem. Piórko się mu chwieje, dziewce się uśmieje.